Cześć, witamy na kanale. Zaczęliśmy już pierwsze rzuty dzisiaj.
Masz.
Pewnie nic nie ma oprócz zarośli. A jednak co, jakiś tam kamyszek metalowy. Nie wiem, co to jest. Jakieś coś. Tu już wcześniej wypadł taki drut, kapsel.
Pierwszy? Gdzie?
Nie jest to może porywająca rzeczka, ale zawsze coś, ale chociaż jest tu ładny most.
Nie.
No i jak coś będziemy łowić, będziemy pokazywać.
Nie wiem, co nie.
Teraz zejdziemy tutaj pod most.
Dobra.
Zobaczymy, czy tu coś będzie. Ładny, fajny. Tam staniemy może. Taki most. Stary. No i rzucamy, zobaczymy. Tu niestety za dużo nie było, oprócz tego, co pokazałem, ale most jest śliczny. Nie wiem, czy to niemiecki jakiś specjalnie zrobiony, czy coś. Pod mostem wyglądało to całkiem nieźle, już wam pokazuję. Tak ten most wyglądał. No ale niestety w wodzie nie ma za bardzo nic. Po prostu mamy czyste rzeczki. Taki ładny zbiornik, a w wodzie tylko glony. Nic więcej. Rzucaliśmy tutaj ze dwadzieścia minut. I jak widzicie, nawyciągałem tylko glonów. Nawet kapsla nie było. A zbiornik jest ładny. Trzeba spróbować jeszcze gdzieś w innym miejscu. Ale to już nie dzisiaj. Może poszukamy gdzieś miejsca, gdzie nie będzie glonów. Kawał terenu jest. Trzeba przyjechać. Jak nie będzie jeszcze ludzi, może po drugiej stronie. Tam na przykład. No nic. Zobaczymy. A tymczasem do następnego. Cześć. Krótkie podsumowanie tego, co udało się wyłowić pod tym mostem. Widać tu jakaś puszka po sprayu. Jakaś, jak dla mnie to jest połowa podkowy. Tak to jakieś blaszki, druty. Nic specjalnego, ale zawsze coś.